Witamy Was serdecznie w nowym materiale.
Siemano!
Witamy, kłaniamy się, kłaniamy, witamy i zapraszamy do obejrzenia nowego odcinka, w którym jako chyba pierwsi, tak mam nadzieję, jako pierwsi przetestujemy dla Was nowość na rynku polskim, którą są Six Salty.
Chyba tak. Co?
Six Salty, jak to się czyta?
Sick!
Czyli chore sole, tak?
Chore solo, no.
Chore sole. Tu się ten, wiecie, wspomogę, bo mamy takie fajne boksiki, zaraz Wam to w ogóle pokażemy tutaj. Dużo fajnych rzeczy mamy. Mamy trzy serie: Simplex, THA i Duplex. Więcej serii smaków już wkrótce. My tutaj mamy tak pomieszane, 5 smaków dostaliśmy.
No.
Trochę tego, trochę tego. Tu te smaki są, bo w ogóle patrzcie, są takie fajne boksiki. Ten już jest pusty, to Wam go nie pokażę. Taki o. Robicie sobie tak.
Ale nie kupicie takiego.
Nie kupicie, to jest prezentowy. Jest śmyczka. Taka.
To jebano.
Taka. Jest taki o brelok.
Sick.
Ale fajne to logo jest zrobione.
Fajne, no. No.
I tutaj
O kurwa. Quality, quality.
gadżetowo jest fajnie to zrobione, bo przetargałem, nie wziąłem tego menu smakowego takiego.
No, jest przemyślane.
Miałem problem przetargać, na TikToku jest.
Mhm.
Więc tak, o, tu mamy jeszcze te właśnie płyny.
Sick!
Nie rób tak, chłopie. I w pudełeczku też mamy naklejkę taką.
Sick!
A jeżeli mówimy o naklejkach, zobaczcie, mamy tyle o naklejek. Taki o. Taką o.
Instrukcja obsługi też jest.
Tyle naklejek dostaliśmy. Dziękujemy bardzo. Ale będziesz miał sprzątania. Koszulki 2XL, ty. Małe, dla dzieci.
O.
I koszulki, o, pierwszy raz to widzę.
O, ten liquidzik.
Tak? Ale patera. Siup.
Kurwa, fajne, fajne.
Fajne. Chcesz taką? Chcesz taką? Łap. Przejdźmy sobie do smaków. 10 ml, 20 mg soli. I zaczynamy Blueberry Ice. Testujemy dzisiaj o nagrzałkach, na kartridżach 0,4, top filach.
Tak.
Mógłbyś coś się poodzywać, bo ja jestem dzisiaj na tym.
Kurwa, tak napierdalasz.
No widzisz, wypiłem sobie ten sprezentowanego monsterka i wjechała, byłem zaspany. No to powiedz coś.
No dobra,
0,4 kartridż. <laughs> Nie no, mów, mów, mów.
testujemy teraz Maciek Jagódka. No więcej nic nie ma do powiedzenia.
Blueberry Ice. Blueberry Ice, kartridże 0,4. Jaką moc Slim to jest Pro 24 W.
24 watów.
Musisz coś mówić, żeby chociaż jeden shot dla ciebie wyszedł.
Zapaszek potestujemy. Jagódka, jagódka. No bez kitu jagoda. No to chyba jest jagoda.
Szanowny panie, tak, to jest jagoda z wysokim poziomem kulady. Jest to seria Którą będę doceniał za właśnie poziom kulady. Za to, że one są turbochłodne. Znaczy nie wszystkie, ale o tym się dowiesz, bo ja już je próbowałem, nie powstrzymałem się.
No jest spoko. Jest spoko, jest okej. Nic takiego, no jagoda po prostu.
Ale smaczna jagoda.
Jagoda, słodka jagoda, smaczna jagoda.
Dobrze. To powiedz, do drugiego smaku przechodź.
Okej, do drugiego smaku przechodzimy. Jest to winogrono.
Grono z ice'em.
Winogrono z ice'em. A kartridż jest tutaj.
Cartridge jest tutaj, tak o. Najpierw test zapachu, czy będzie zmywacz do paznokci.
No, delikatnie tak.
Delikatny zmywacz.
Smaku tak samo.
Delikatny zmywacz do paznokci jest, tak, czyli udane winogrono.
I jest mega słodki. I jest mega słodki. Ale jak to winogrono, no. Każde praktycznie tak samo smakuje. Ja już próbowałem.
A, bo ty już próbowałeś. Ja ci powiem tak, wyprzedzę fakty.
No.
Niestety, dla mnie jest to najsłabszy z tych pięciu smaków, bo nie jest on na tyle intensywny.
A, okej. Co?
Nie, no dla mnie nie jest on tak intensywny. Są bardziej intensywne winogrona na rynku, które są bardziej rozpuszczalnikowe, ale też są bardziej winogronowe.
Dla mnie jest. A. No właśnie.
Aha, w porównaniu do Blueberry Ice'a jest mniej intensywny.
No to fakt akurat, no.
To zobaczysz teraz, co się stanie. Czeku to.
Trzeci smaczek. Rabarbar truskawka.
I to jest seria Duplex.
Rabarbaru chyba jeszcze nie testowaliśmy na tym kanale.
Stary.
Chyba nie było.
Stary. Ja już wiem. Najpierw powąchaj.
Kurde, jak jakiś kompocik, dżemik.
Jest to tak nieoczywisty, a tak dopieszczony smak, że ja byłem w szoku, bo zacząłem test właśnie od tego smaku, bo chciałem coś kwaśnego w ten dzień, w którym odebrałem tą paczkę i założyłem, że rabarbar będzie kwaśny.
O człowieku.
I pierwszy buch usiadłem, tak o z wrażenia szczęka mi spadła. Jest naprawdę
Fajny rabarbar, taki słodziutki.
no, słodki, ale i kwaśny, ale i taki no pomieszany.
Mhm. No rabarbar jest taki ogólnie. Nie wiem, ja lubię w likwidach rabarbar. Nie wiem, czemu go nie robią w ogóle praktycznie.
I to ci powiem, to jest top 1, nie?
Tak?
Dla mnie w sensie z tych pięciu, no mega nieoczywisty, mega zaskakujący smak.
Ale są dosłodzone smaczki.
Tak. I tu ten poziom kulady, weź sobie jeszcze buchę i wciąg szybko, jak wypuścisz, to zaciąg sobie powietrze, żeby poczuć jak...
To trzeba zaznaczyć. No jest quality. Quality kulada, nie szczędzili na tym.
No.
No.
Mówiłem, że może być minimalnie za wysoko dla normalnego takiego użytkownika, bo wiem, jak przy wibarach czasem są opinie, że jest trochę ten, a tu jest dowalone tej kulady, ale no dla mnie, no tak właśnie.
Trochę tak, w niektórych wibarach. To jest git.
Polecam powąchać sobie to. Jest to czwarty smak i to jest Raspberry Tea Ice.
O, tego jestem mega ciekaw. I ciekawe, czy tu będzie sama malina wyczuwalna, czy...
Malina i herbata.
No właśnie, bo ale malina jest mega mocnym aromatem.
Malina i herbata. Jest.
Ło panie, malinowa herbatka, jakbyś sobie soczek dolał do herbatki czarnej z dwoma łyżeczkami cukru.
A nie używam cukru, ja używam słodzika.
Ja też nie, ale tak powiedziałem, bo jest słodzik tutaj.
Aha, no dobra. Smakuje jak dobra herbata z dobrą maliną.
No, nie ma chemii żadnej.
Ciekawy smak. Bardzo. Moje top 2. I ostatni. Słuchaj.
Herbata brzoskwiniowa.
Peach Tea Ice. A ciekawy jestem, poczekaj. A to ten. Później Wam przeczytam jeszcze na koniec, jakie są smaki już dostępne.
Tak, no. A ja testuję.
Brzoskwinka. Soczysta.
Tutaj tak samo, herbata, brzoskwinia, no nie ma nic przeważającego.
Tak, tylko malinowa wypada lepiej.
Moim zdaniem też. Przyjemniejsza jest malinowa.
Jest fajna. Tu jest już bardziej ten herbaciany smak wyczuwalny.
To smakuje jak ten Monster, ten brzoskwiniowy.
Rehab.
No, Rehab.
Monster Rehab, dokładnie tak.
No.
Jak nie wiecie, czym to jest, to jest właśnie seria Monster, energetyków Monstera i na bazie herbaty.
<laughs> Monster. Mhm.
I to smakuje właśnie tak, no.
To tak smakuje. No.
Co powiesz?
Fajna seria. Fajna seria, chłodna mega. Zmroziło trochę.
Zaskakująco dobre, nie?
No i słodkie.
To jest normalnie polskie.
Wow.
To jest polskie.
Wow.
A już Wam jeszcze powiem smaki. Z Simplexa, czyli z tej pojedynczej mamy cappuccino, Energy Drink Ice, Cola Ice, Forest Fruits Ice, Wild Strawberry Ice, Grape Ice, Black Currant Ice, Blueberry Ice, Pomegranate Ice, Raspberry Ice i Pear Ice. Mam nadzieję, że kiedyś nam resztę dadzą też do przetestowania, fajnie by było.
O, gruszka.
Z tych herbacianych mamy Mint Tea Ice, Green Tea Ice, Lemon Tea Ice, Peach Tea Ice i Raspberry Tea Ice, a z Duplexa jest na chwilę tylko i wyłącznie Strawberry Ruchuchuba Barb. Ale więcej smaków i serii już wkrótce.
Kurde, ciekawe brzmi herbatka zielona.
Ciekawy jestem. Wypada to bardzo pozytywnie za te gadżety. Patrz, tak o sobie. Jeszcze czapka by się przydała, chłopie, ten. Wypada pozytywnie, dziękujemy bardzo. Dajcie znać w komentarzu, czy mieliście okazję już się zapoznać z tą serią.
Odcinek na speedzie.
Subskrypcja, komentarz.
Siemano.